Po zwolnieniu Roberta Kolendowicza nowy właściciel Pogoni Szczecin nie próżnuje w poszukiwaniu następcy. Z napływających spekulacji wynika, że Alex Haditaghi postawi na zagranicznego szkoleniowca. Klub ma prowadzić intensywne rozmowy na kilku frontach, a faworytem do objęcia stanowiska jest Philippe Clement. Lista kandydatów jest jednak dłuższa, a decyzja ma zapaść przed przerwą reprezentacyjną. W centrum uwagi stoi Philippe Clement, pięćdziesięciojednoletni Belg, który według Tomasza Włodarczyka jest absolutnym liderem na liście kandydatów. Wolny od lutego dwudziestego piątego roku, po rozstaniu z Rangers F C, Clement wnosi C V pełne europejskich trofeów. Jego trenerska droga zaczęła się w dwa tysiące siedemnastym roku w K R C Genk, gdzie w sezonie osiemnaście dziewiętnaście wywalczył Mistrzostwo Belgii. Potem przez trzy lata w Club Brugge dwukrotnie sięgnął po tytuł mistrza kraju w dwudziestym i dwudziestym pierwszym roku, co także zaowocowało dwukrotnym zdobyciem wyróżnienia trenera roku. W dwa tysiące dwudziestym drugim Clement spróbował sił w Ligue jeden w A S Monaco. Po półtora roku pracy odnotował awans do jednej ósmej finału Ligi Europy. Niestety, szóste miejsce w tabeli w sezonie dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy rozczarowało i skończyło się zwolnieniem. Następnie przyszła półtoraroczna przygoda z Rangers. W sezonie dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery Clement poprowadził szkocką ekipę do drugiego miejsca w lidze i finału Pucharu Szkocji. Na otarcie łez zdobywając Puchar Ligi. Niestety, kolejny sezon był naznaczony bolesnymi porażkami i w lutym dwudziestego piątego roku Clement został zwolniony. Należy jednak zauważyć, że w sumie w osiemdziesięciu sześciu meczach w barwach Rangersów Clement punktował z wysoką średnią dwa przecinek zero sześć punktu. Clement preferuje ofensywny futbol z wysokim pressingiem i szybkimi kontrami, co mogłoby ożywić atak Pogoni z Kamilem Grosickim, Greenwoodem i Molnarem w składzie. Włodarczyk zaznacza, że Belg jest otwarty na angaż w Szczecinie, ale rozważa też ewentualny powrót do Szkocji. Kolejnym kandydatem jest Tim Walter, czterdziestodziewięcioletni Niemiec, z którym Pogoń łączona jest już od maja. Zwolniony z Hull City w listopadzie dwudziestego czwartego roku, Walter ma także doświadczenie z drugiej Bundesligi w barwach V F B Stuttgart i H S V Hamburg. Wcześniej prowadził też rezerwy Bayernu Monachium. Walter zna się z wiceprezesem Pogoni, Tanem Kesslerem, za czasów pracy w Hull City. Są też inne nazwiska, ale te szybko odpadły z gry.
Nenad Bjelica, Chorwat z polskim epizodem w Lechu Poznań w latach szesnaście osiemnaście, był proponowany przez agentów, ale zarząd Pogoni odrzucił tą opcję. Natomiast plotki o krewkim Goncalo Feio zostały brutalnie zdementowane przez Alexa Haditaghiego, który określił je jako kompletne bzdury. Tymczasem na najbliższe tygodnie, zapewniając ciągłość pracy z zespołem, tymczasowym trenerem będzie Tomasz Grzegorczyk. Dotychczasowy asystent Roberta Kolendowicza ma bogate doświadczenie w polskich i niemieckich ligach. Przed pracą w Szczecinie trenował Arkę Gdynia, Górnika Polkowice oraz Resovię Rzeszów i Olimpię Elbląg. Wcześniej prowadził również kluby z Niemiec, Torgelower S V i T S G Neustrelitz. Jego kariera to mieszanka wyzwań z niższych lig, gdzie skupiał się na rozwoju, a teraz ma pomóc Pogoni w wyjściu z kryzysu. Jako tymczasowy pierwszy trener Grzegorczyk poprowadzi Pogoń w najbliższych meczach, w tym w derbach Pomorza z Lechią Gdańsk, zaplanowanych na tą niedzielę. Klub podkreśla, że to rozwiązanie przejściowe, dające czas na znalezienie stałego następcy. Z ciekawostek, jak się dowiadujemy, Alex Haditaghi miał na liście jednego polskiego szkoleniowca. Jak podaje Piotr Wołosik, był nim Jan Urban. I gdyby nie angaż w reprezentacji Polski, były trener Górnika Zabrze byłby faworytem objęcia schedy po Kolendowiczu. Natomiast na temat odejścia Kolendowicza w emocjonalnym stylu wypowiedział się Kamil Grosicki. Kapitan Pogoni podziękował mu za współpracę, a także wyraził żal, że ich drogi zawodowe się rozchodzą. A oto jego wpis z Instagramu. Ciężko żegna się osoby, które odegrały tak ważną rolę w mojej piłkarskiej drodze. Ta decyzja boli, bo to nie tylko porażka trenera, ale też nasza, całej drużyny. Robert, dziękuję ci za wszystko. Pamiętam, jak cztery lata temu to właśnie z tobą odbyłem pierwszą rozmowę i pierwszy indywidualny trening, kiedy byłeś asystentem trenera Runjaica. Od początku wiedziałem, że mogę ci zaufać, napisał Grosik. I dodał: byłeś dla mnie nie tylko trenerem, ale przede wszystkim przyjacielem. Masz ogromny charakter i zasady, które zawsze podziwiałem. Wierzę, że to dopiero początek twojej trenerskiej drogi i że osiągniesz jeszcze wiele. Trzymam kciuki i życzę ci samych sukcesów. Na froncie transferowym już dziś Pogoń ma oficjalnie przedstawić kolejnego nowego zawodnika. Będzie nim dwudziestotrzyletni Hussein Ali. To iracki obrońca z doświadczeniem w holenderskiej Eredivisie oraz szwedzkiej Ekstraklasie. Piłkarz jest już w Polsce i przeszedł testy medyczne, a kontrakt ma być podpisany na trzy lata. Hussein Ali, urodzony w Malmo, posiada podwójne obywatelstwo szwedzko-irackie i mierzy sto osiemdziesiąt trzy centymetry wzrostu.
Może grać jako prawy obrońca lub prawoskrzydłowy. W ostatnim sezonie w Heerenveen rozegrał zaledwie dziewięć meczów, po czym jego kontrakt nie został przedłużony. Natomiast w seniorskiej reprezentacji Iraku ma osiemnaście występów i jedną bramkę. Jego wartość rynkowa to trzysta tysięcy euro. Przed arcyważnym spotkaniem z Lechią Gdańsk sztab szkoleniowy ma pełne ręce roboty. Ważą się losy dotychczas kontuzjowanych Leonardo Borgesa i Jose Pozo. Tymczasowy trener będzie też musiał wziąć pod uwagę sytuację kilku zawodników zagrożonych pauzami za kolejne kartki. Marian Hudża, Musa Dżuwara oraz Leonardo Koutris i Daniel Lonczar zgromadzili już po trzy żółte kartki, a kolejne napomnienia będą oznaczały koniecznością pauzy.